Witam Was serdecznie w specjalnym wydaniu Inforojków. Moi e, mili, miałem tego nie robić, ale stwierdziłem, że absolutnie nie mogę nie mieć zdania wobec pewnych sytuacji. Muszę, powiedzmy, e, zająć pewną pozycję, jeśli chodzi o to, co dzieje się na e, polskim YouTubie. E, Mianowicie postanowiłem, że od czasu do czasu w ramach właśnie tego cyklu będę pomagał, wspierał, promował niektóre kanały na polskim YouTubie. Także rozszerzam, powiedzmy, swoją działalność mającą na celu właśnie integrować, promować zacną banię ludzi z pasją, ich właśnie hobby, które w sposób kreatywny właśnie przedstawiają, nagrywają właśnie na polskim YouTubie. Także do tej pory głównie był to dział od fanów oraz wasze wiersze. Teraz rozszerzam to, powiedzmy, o takie cykliczne, powiedzmy, specjalne wydania info rojków, które właśnie tego typu osoby będą wspierać moim skromnym elektoratem. Na pierwszy rzut, rzut leci Domino. O co chodzi z Domino? Dobrze wiecie, co to jest Domino, do czego to służy, jaką fajną banię, powiedzmy, oferuje zabawa właśnie z klockami i specjalne układanie je w różne wzory, figury bądź napisy. Tutaj chciałbym serdecznie um, polecić Wam Kwertal jeden. Kwertal jeden, gościu, polski mistrz domina, nie wiem, może wyolbrzymiam, może przesadzam, ocencie sami. Uważam, że kanał jak najbardziej zasługuje na wsparcie z mojej strony, bo tak jak mówię, mi przyświeca cel integrowania, niedzielenia i promowania świetnych ludzi. Druga sprawa to, znaczy ja miałem akurat z tym, yy, kompletnie się na tym nie znam, zapewne pewnie jak większość z Was. Chodzi o język japoński, dokładnie, i yy, naukę języka japońskiego od zera prowadzoną właśnie przez użytkownika Turpata. Co, coś niesamowitego. Dla mnie magia. Obejrzałem po prostu z czystej ciekawości jego materiały, tak jak wiele osób, które absolutnie nie ma pojęcia o paintballu, nie obchodzi ich paintball, wolą A S G, srają na paintball, a i tak oglądają Splatpack T V z ciekawością. Ja miałem dokładnie tak samo z jego materiałami, które poświęcił właśnie nauce od zera języka japońskiego. Także zapraszam, chociażby z czystej ciekawości rzucić okiem, jak fajnie można tłumaczyć, jak fajnie można, powiedzmy, oddemonizować właśnie tą naukę tego niełatwego obrazkowego języka. Także zapraszam serdecznie, Turpat. No i prawdziwą bombę mega hardcora zostawiłem na koniec. To jest w ogóle super sprawa. Się, dawno się nie czułem tak zaszczycony, że ta osoba specjalnie zrobiła film, w której zachęcałaby mnie do zapoznania się z materiałem. Stwierdziłem, o, Ile razy już tak było. Ale kurczę, zerknąłem i nie pożałowałem. Coś fantastycznego. Lałem, targałem jak głupi. Prawie sobie odbyt zeżarłem ze śmiechu kilka razy. Słuchajcie ludzie, nie wiem, czy wiecie, co to są stand-upy. Jeśli nie wiecie, co to są stand-upy, koniecznie musicie wejść na jego kanał. Jeśli wiecie, co to są stand-upy, to możecie e, się spodziewać e, tego, co na tym kanale e, się, e, możecie znaleźć. Słuchajcie, e, nie wiem, może wyolbrzymiam znów ponownie, może za bardzo przesadzam i się podniecam, ale uważam, że e, to są powiedzmy troszeczkę narodziny polskiej gwiazdy i, i, i uważam, że absolutnie tego kolesia trzeba zalać subami i wesprzeć. I to jest taka powiedzmy subskrypcja, to jest człowiek, którego powiedzmy w subskrypcjach uważam powinien mieć każdy, który ma poczucie humoru, pewien dystans do spraw ważnych, jak polityka, religia, jak i mniej ważnych typu właśnie joke'i o fiutach, aktorach, show biznesie, szeroko rozumianej popkulturze. No wiadomo, kwestia gustu, ale no paradoksalnie mnie trudno jest rozśmieszyć. I ten człowiek to zrobił i może znów wyolbrzymiam, ale uważam, że mamy tutaj do czynienia z narodzinami polskiego odpowiednika gościa, który był dla mnie po prostu mentorem i zawsze kochałem go oglądać. Niestety gościuchowi się zmarło. Mowa oczywiście o e, George'u Carlinie. Jeśli wiecie, o co chodzi, no to, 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 to serdecznie zapraszam na kanał właśnie Pędzący z Królika. To jest w ogóle chyba kilka widzów, to jest w ogóle jakiś totalny fail polskiego YouTube'a. Z takim materiałem gościu wyskoczył, że no, no, no wczoraj, jak widzicie, pijąc wasze zdrowie, em, obejrzeliśmy wszystkie jego materiały i po prostu to... No, zajebiste, po prostu musicie koniecznie wejść na tego gościa. Stwierdziłem, że nie ma opcji, muszę go wspomóc, bo e, e, wiem, że to będzie taki kanał, do którego będę często wracał, po prostu i będę na bieżąco monitorował, e, co ten gościu właśnie wypłodził, wymłodził. Albowiem z subskrypcjami bywa tak, że czasem dajemy z sympatii, czasem dajemy, bo ktoś o to błaga, czasem dajemy, bo zainteresował nas tam jakiś skrawek, albo daliśmy suba, bo ktoś ma dużo subów. Wiadomo, o tym mówiłem. Niektóre podejścia są ok, akceptowalne, niektóre są kompletnie niezrozumiałe, ale pędzącego z królika trzeba mieć w swoich subskrypcjach. Koniecznie. Linki do wszystkich trzech osób macie zarówno w opisie filmu, jak i będą wyświetlone od początku właśnie w lewym górnym rogu. Słuchajcie, i ostatnia kwestia, chciałbym Was standardowo zaprosić do lektury mojego artykułu na serwisie gameplay kropka p l w ramach mojego bloga Zgrajmy się. Chodzi tutaj o trzydziestą trzecią część szybkiej rozkminy, która się zwie Battlefield trzy czy Call of Duty Modern Warfare trzy. Dokładnie tak, serdecznie zapraszam do lektury, do dyskusji, do niego również macie odnośnik linkujący w opisie tego filmu. Serdecznie dziękuję za uwagę, widzimy się jeszcze dzisiaj w soczystym prymitywnie. Ha!